Krzysiek. Krzysiek robi wpis. No Triglavie, że tu był.
Tak.
Pi- Dzisiaj mamy pierwszego, nie?
Tak.
Pięknie.
Piękna data.
Upamiętniająco ten moment.
Wejwywania. Eee, Pol, Polska.
A Dokładnie.
I szliśmy z, przełą- z Wrścic. I Wrścic, dobra.
Pięknie.
Tak, tutaj można, mogę pokazać. Jest wieczna.
Jest. Widać, dokładnie widać.
Tak.
<laughs> To tak, ten pan to wpisał.
Tak, ten pan. Zaraz będzie następny wpis.
Pytaj, śmigłowiec gdzieś leci, nie wiem czy czasem.
A to dalej się nagrywa?
Tak, cały czas, niech się nagrywa.
No, niech się nagrywa.
Jeszcze ten film
Będzie pamiętliwy filmik. Tak, tutaj Mirek.
numer 520.
Tak, zobaczymy jego twarz. Twarz zdobywcy tak wygląda. Popatrz tu. O, jest pięknie.
Warto było, nie?
Tak, i tutaj Mirek wpisuje.
01, 07, 10.
No. Chociaż nie widać trochę, bo zasłonię ręką. O, wow, trochę mnie zachwiało. Zaraz będzie zrobimy później zooma. Bo to oczywiście nie ma żadnego, żadnej mowy o fotomontażu. O, jest tu, jest. Poland, widzicie tu? Poland. Polska. Mirek jest bardziej człowiekiem europejskim i wpisuje się Poland, ja tylko Polska. No, dawaj tu tą knigę. Czekaj, jest. 520 numer Mirek Bebek Poland.
Pięknie.
Tak, to on.
Powiemy to tutaj.
To, to on, to on, to on to wpisał.
Zamykamy.
Tak, o właśnie, właśnie to ta skrzynka właśnie tutaj jest.
Ok.
Trochę przeminąłem. Tu jest on, tu jest on.
Tu jest dokonany wpis.
No. Dobra.
Tu jeszcze pokażemy kilka osób.
Nagrywaj albo
Pofilmujemy, uważaj Krzysiek.
możesz ptaszki Mirek.
Tak, też zrobię. Tu Triglav, tam byliśmy e, w środę.
Mirek, ty to widziałeś? Przejedź i zrób zdjęcie. Przekreślone Radio Maria. Zrób to.
Niesamowite.
Nie wiem co to oznacza. Że chyba tu nie mają zasięgu, tak mi się wydaje. Co to, to Mirek?
No, też myślę, że tu nie mają zasięgu.
Ale tu, tu jest napis Mirek. Dobra.
Góry. Po kolei szczyty. Pięknie.
Tutaj dolinkę widać. Tu cała dolinka. Kolejne szczyty. Tu jest Triglav. Jego żeśmy zaliczyli. Jest kolejny szczyt. Trochę śniegu napadało. Niesamowicie.